Siemaneczko, mordeczki. Pozwólcie, że sobie założę słuchaweczkę. Yy, chciałbym was zaprosić w tym odcineczku na nową serię pod tytułem Od zera do progamera, czyli po prostu będziemy w skrócie napierdalać sobie w premierki na świeżym koncie, gdzie nie ma nic, zero punktów jakby nawet. Trzeba zagrać dziesięć meczy, żeby był jakiś punkt się tam pojawił. O, ja już jestem po nagrywce pierwszego odcinka i uwierzcie, że tyle emocji, ile tam jest yy, dostarczonych, to kurwa nie ma nigdzie. Także zapraszam was, bo uważam, że naprawdę jest warto. Oglądacie do końca, dołączajcie do Discordzika. Siemanko, trzymajcie się i zapraszam na odcineczek. Dobra, rozpoczniemy już sobie tutaj wyszukiwanie. Jak widać, poziom jest yy, kurwa nieznany. Dopiero będziemy określać swój, yy, swój poziom. No zobaczymy, mam nadzieję, że będzie powyżej kurwa <laughs> pięciu tysięcy. Ciekawe, ile będziemy czekać w ogóle. Godzina trzynasta dwadzieścia trzy. <coughs> Kurwa. Ja pierdolę się zakrztusić. Robimy to w Halloween. To jest kurwa Halloween. Zobaczymy, czy będzie kurwa strasznie chujowo, a może strasznie zajebiście. Koska jak widać jest, nie ma kurwa biedy, nie ma lipy, jest fajna koska. Niewykraftowana z jakichś kurwa pięciu skinów. Zdobyta, jak? Nie wiem. Zajebiście akurat mi się kończy liquid kurwa. A ja rozpoczynam mecz. Ha, ale jest tutaj obok. Czeka kurwa, czeka, patrzcie, taki, taki teraz jest. Taki funk kurwa, funk. Eee, marakuja gława. Polecajka, zajebisty, zajebisty motyw. No i tak jak wspominałem, będziemy tutaj w tej serii kurwa wspólnie przechodzić przez wszystkie kurwa trudności losu, jakie na pewno będą nam towarzyszyć w tej karierze. Nazwijmy to tak kurwa w cudzysłowie w karierze. To będzie chuj nie kariera, ale zobaczymy. Jakby kurwa coś człowiek osiągnął, to by było fajnie, ale ja nie, nie, nie wróżę sobie kariery e-sportowej. Na pewno nie z moimi nerwami, tym jak się będę przy tym wkurwiał, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ale już widzę, że coś jest nie tak, już się wkurwiam, bo jest druga minuta, a meczu dalej nie ma. Kurwa, ja nie wiem, o co chodzi, ale zawsze jak gram sam, to mi szuka meczu kurwa chuj wie ile, a jak gram ze znajomymi, to jest tak kurwa, tak wyszukuję mecz. Po prostu mało ludzi gra solo, oby też tak było, bo... Ach, dobry ten doktor kurwa, doktor jest petarda. Kurwa, ale piekielnik, łe, jakie diabełki. Na Halloween. Trzy minuty i dalej chuj, nie? A ciekawe, czy się da grać na padzie, kurwa. Da się grać na padzie? C S A dwa? W sumie się tym nie interesowałem. Ciekawe, jak się gra na padzie, kurwa, w C S A. Wiem, że kiedyś był na Xboxa C S, pamiętam. Na Xboxa i na P S trzy był C S, y, C S G O, nie? Ale to kurwa. O! Mecz, mecz, kurwa, super. Trzy i pół minuty czekaliśmy na mecz. Dobrze, przynajmniej każdy zaakceptował. Ciekawe jaka mapa. Oby nie Inferno, bo na Inferno to jest kurwa, jest taki beef z tą mapą. Nienawidzę Inferno. Nienawidzę kurwa. Nienawidzę, to jest po prostu wróg numer jeden mój. Mhm. Dobra, to ja banuję tak. Inferno, Lasta i Traina. Chuj, Nuke albo Mirage. Chciałem iść na zakupy, ale wiem, jak mi pisze, że jest taka afera, kurwa. Wybierz stronę, chuj, dawaj C D. Wiem, jak pisze, że jest taka afera w sklepach, że lepiej, kurwa, żebym się nie wychylał z chaty, bo pozemdleję w kolejkach, nie? Co to za okno, kurwa? Okno na świat. Dawno nie grałem w C S a, więc jak będzie mi szło chujowo, to proszę nie mieć, kurwa, do mnie wątów, bo jest dawno już nie grany był C S-ik. Hello, hello.
I go B.
Where are you from?
Where are you from? Chuj cię to. Pyta, kurwa, pyta, kurwa. Proszę się pytać, no. Where are you from? To nie jest ważne, kurwa. Ważne jest, żeby grać.
Sweezy.
Nie where are you from.
Sweezy.
Squeezy, kurwa. Squeezy, Lizzy, kurwa. Wylizy.
Seven.
Ciekawe, czy choruje na, kurwa, liczbę.
Easy seven. Uh, where are you from?
Poland.
Poland.
Jest.
Okay. Hey, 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 hey.
Eight.
A ej, myślałem, że on do mnie pierdoli. Ej, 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 ej. Ja pierdolę, dawno nie grałem, może być, kurwa, przypał lekki. O kurwa, dobra, jeden. Ja pierdolę. Dobra, rozpierdalamy ich.
One.
Dobra, kurwa, easy. Te defne nie ma, kurwa. Nie ma defowania, tylko ja mogę sobie. Ładny, kurwa, ten Fade w ogóle. Ja go, kurwa, kupiłem. I biznes życia, biznes życia. Kupiłem go za sześć stów i wyjebało go nagle, kurwa, razy dwa, nie? I już będzie tylko droższy. Tańszy już nie będzie, już czas taniochy, kurwa, minął. A ci są tu pacjenci M K, M K, M K. A W P! Kurwa, super. Haken, zobaczymy, co tam Haken odpierdoli. Oj, zajmiemy T B, zobaczymy, kurwa, z czym to się je. Kurwa. Bombi. Kurwa, ale skasowani. O kurwa, to mi wypierdolił. Ace'a robię, kurwa. Chuj wie, gdzie on jest. Ace'a by sobie człowiek pyknął, co? Na miły początek, kurwa, kariery sportowej. A, gdzieś czaj dupsko, kurwa. Merfetka jakaś, kurwa. Ona pewnie nie wie, co się dzieje, kurwa. Załączyła tą grę pierwszy raz człowieku i... No, no. Wiecie, kurwa. No i ładnie, cztery, kurwa, fragi, no super. Bomba, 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 jak na sam początek. Ale żeby nie było, że teraz ładne zagranie i już potem chuj. Tak najczęściej też bywa. Ale zobaczymy, no kurwa, może nie będzie tak źle. Na szczęście nikt na czacie nic nie pierdoli zbędnie. Gramy jak mamy grać. Yy, także to też jest wielki plus. A to dziwne, bo jak gram normalne kompetytywy, to tam jest człowieku szarpana w chuj. Tam jak się dorwą do tego voice chatu, to mogą biadolić i kurwa biadolić. Non stop. Be clear. No nie no.
One palace, I think.
No, a balast, pala, balast, kurwa. Bomba to jest balast. A se kręcę tą, kurwa, kostką, a jest taka piękna, że kto by se taką kostką nie pokręcił, kurwa. To tak jest fajna nowa animacja podrzucania. Onej, no kurwa Sigma. Gdzie jest jakiś, kurwa, kalasz? No ty, co jest, kurwa, awantura. Tam szarpie. Chuj wie, o co mu chodzi. Dobra, gramy. Gramy, mamy kałacha. I ciekawe, jak będzie szło tym kałachem. No jak na razie jesteśmy, no, ale tutaj ranga. Taka ciekawostka, w ogóle ten C S dwa jest tak zjebany. Grałem ze znajomym Wingmany, nie? No i on miał Suprema. No i graliśmy, ja nawet tam czasem, kurwa, kierowałem, no już nie będę taki skromny. Ale dobra, no czasem tam się zdarzyło, kurwa, kierować. Czujecie, że ziomek miał Suprema, a mi przyjebało normalnie tego, kurwa, Silvera? I od tamtej pory nie gram stary Wingmanów, nie? Tak to działa. C S G O, kurwa, w życiu nie miałem Silvera, stary, w życiu.
B, I think.
Be clear. W życiu nie miałem silvera. Ani kurwa razu. A tutaj mam stary na każdej mapie, nie? Chuj wie, o co chodzi. Nie wiem, no ale gra się gra, no i oni tak cicho wbijają na te kurwa ten?
A, A, A.
No kurwa wow, no. Pan pada. To zaspierdalam ich wszystkich, kurwa, a nie Kenken. Gdy zaś się kurwa szczaił na fragska. Fraguska, kurwa. Kenen, no kurwa. Dobra, aj, A W P kurwa leży, niech sobie biorą. No, może będzie szybki meczyk. Nie ukrywam, żebym się bardzo cieszył. Nawet się jeszcze nie wkurwiłem, także super. Oby tak dalej, trzymamy pasę dobrą. Ja se na B chodzę. Kurwa, kabel jebany, nie chcę się zahaczyć, chuj mnie strzeli. Także jest dobra pasa, ja się nie wkurzam, na razie jest super, idealnie. Którą mamy godzinę? trzynasta trzydzieści cztery. Zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Chodzę ciągle kurwa na T B sam, nic tu się nie dzieje. Nie wiem, nie wiedzą, że ja sam chodzę na T B?
Mid.
I chuj. No i jest super, Sigma kurwa. Czy tu gdzieś będą szczajeni. Kurwy syny, zaraz tą maczetą ich rozpierdolę.
I'm sorry.
Jest tu.
I got scared.
Oni chyba w ogóle grają bez słuchawek. Patrzcie, będzie test, kurwa. No kurwa, patrzcie. Smerfetka ma wyjebane w słuchawki, stary. Ale niestety Eternal Blue mnie rozpierdolił, no. Przyciąłem w chuja, chciałem się zabawić i... No i tutaj został Ken Ken.
I.
Mam w ogóle w chuj siana. Zajebiście. Pakiecik startowy. Ta emeczka w ogóle ładna jest, ale potaniała. Szczerze to dobrze, bo dupy nie urywa. Dupy nie urywa. Dupy nie rwie, więc niech tanieje, bo jest kurwa. W ogóle te skiny dobrze, że staniały, bo kurwa stare skiny do gry za tyle pieniędzy, kurwa, to jest gra, a nie pierdolona kurwa giełda. No nie to, że niektórzy sobie zrobili z gry kurwa giełdę, to już jest, jest ich problem, no. Ja też jestem na minus, no ale wiecie, no bez przesady, kurwa. Się nie trzyma w grze bombi, się nie trzyma w grze kurwa oszczędności życia, no kurwa. Wiecie, o co chodzi. Znamy umiar, ludzie. O kurwa. No smerfetka, wie, ona wiedziałem, że ona, ona się tak czai właśnie, kurwa. Szczajona zawsze. No chcę kurwa. Awantura jakaś. Se kurwa zoomuje, łe. A masz oczka. Idź, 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 śmiało. No i chuj. Oni na B nie wchodzą. Na B nie wchodzą, a jak wchodzą, to kurwa każdy jest człowieku ukasowany. Łe, smerfetka! Kurwa, ale smerfetka nie ma tego, patrzcie. Smerfetka nie ma kurwa mikrofonu. Cztery, kurwa, głośników, patrzcie. Patrz, stary. <laughs> Ja pierdolę. Oj, smerfetko. No wychyl kurwa główkę. O kurwa! Ale timing, timing jest zawsze taki sam, nie? Czy wy też tak macie, że zawsze jak zajebiecie nade'a, gdziekolwiek, nie wiem, czy to jest nade zwykły, czy to jest flash, czy to jest smoke, każdy, każdy rodzaj. Wiecie, że ktoś tam jest i dlatego to rzucacie, to zawsze ten ktoś wychyli. Kurwa, zawsze, stary, zawsze. To jest po prostu nieodłączny element tej gry. Ale żebym ja tak miał, oj, to jest taka rzadkość. Stary, prawie nigdy. Wcelowanie jak, kurwa, patrzenie jak sroka w, w gówno. No teraz mi się wydaje, że pójdą B. Tak ja mam prze, prze odczucie.
Także sobie zapierdolimy tutaj tego. Pyk, pyk. No i znowu nikogo nie ma, no. Nie... O kurwa, ale się szczaił, ty. Jakbym tego nie miał nagranego, to bym pomyślał, że mam kurwa stare Włocha. Bo nigdy tam nikogo nie było. Ja pierdolę, żeby nie było afery, kurwa. Dobrze, że mam na to materiał dowodowy. Mam na to nagrania. A W P znowu? No oni pierdolą biedę. Przegrywają, co chwilę A W P mają. To jest życie, to jest życie, to jest życie. O kurwa.
Uh, watch when you go up.
Łe, gdzie on kurwa jest? Ty, nie widziałem go, kurwa. Się bałem, że on rozpierdoli ich wszystkich.
M V P, M V P, that's me.
A to jest ten, jest Polak, kurwa, ten z, z płyty Sentino se wpierdolił zdjęcie i myśli, że jest cool. No jasne, kurwa. Tak, bo każdy myśli, że to jest on. To jest gwiazda. Gwiazda Interpolu. Nie wiem, jest ciep-, fajna pogoda, jest ciepło, ale mnie tak wkurwia. Bo sobie pomyślisz, jest fajnie, świeci słońce, zajebista pogoda. No, nic bardziej kurwa mylnego, bo ja stary mam dosłownie okna, gdzie napierdala mi cały dzień słońce. Dosłownie, prosto mi kurwa na, na, na kurwia w szyby. Ja tu mam, człowieku, saunę, czeską saunę. Na waleta tu powinienem, stary, siedzieć, no, kurwa, na ręczniku na tym fotelu. Jest tak ciepło, że nie idzie wytrzymać, nie? O kurwa, się rozgadałem. Oho, wiedzą. O kurwa mać, no i to jest to, o czym mówiłem. Dawaj, kurwa, sprzęt jakiś lepszy. Gdzie jest sprzęt? Na dwóch odjebałem, a sprzętu nie ma. A W P, robaczywy Bóg, nie. No tak, robaczy. Pyk.
There's no stopping us.
No ciekawe. Jak na razie idzie wyśmienicie. trzynaście zero. No możliwe, stary, możliwe. Ale on nie ma. Nie mają tak źle tego, tak szczerze tego kurwa damage'u. Ja, ja nie wiem, co jest nie tak. Ej, dostał kurwa, stary. Dost... Nie wiem, kurwa, o co chodzi z tą gra jest zjebana. Dostał dwa razy, smerfetka dostała dwa razy, kurwa, jeszcze z bombą sama poszła na B. To jest, kurwa. O kurwa, nie poszło sama! Ale odjebałem, kurwa, numer. Popisówkę. Pisowy styl, kurwa, to ja.
Mid.
Anka ma wyjebane, on, człowieku.
Is it fucking me?
Jezu, ten to przeżywa, jakby chuj wie, co się stało.
Bro. Oh. Oh,
Ziomek
Nej men uh,
yo.
sobie siedzi.
Viking. Kör, kör, kör. Ta någon, ta någon.
Ziomek se stanął i chuj, nie? To jest życie, to, to jest życie. To mama wyjebane. To ise.
You fucking pizza you're throwing right now.
Ten to przeżywa. O ja pierdolę. Straszne. Przegramy jedną rundę. Ojej.
And you didn't even save. You fucking trash.
Jezu, kurwa. To jest afera. Ziomek się spina jak, kurwa, na targu baba o kurwa dwa grosze, ty. Ale dobry jest, kurwa, strasznie. Liquid jak się jara, jest tak dobry po stary liquid. Jest zajebisty, jak se wypijesz właśnie jakiegoś monstera. To jest takie dojebane. Jeszcze to jest na pewno, kurwa. Opa, opa. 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 Pa, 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 opa, opa. Trzy A W P. To jest życie. Oni się chyba wstydzą na te A wejść, nie? W pałacach.
Kurwa, otwiera mi się Steam, ty. A ja się wkurwie, miśka. A on na besy zaplantowali. Ahaha! O kurwa. Dobre. Chyba ja zjebałem teoretycznie, ale praktycznie to nie, bo tam nikogo nie, kurwa, nie było. W Underze pewnie był, spierdolił i se przeszedł. No na pewno, nie ma innej opcji. Na bank. O? Nie ma, nie ma, koleżko, kurwa, strzelaniny, nie ma. Zakaz, kurwa, strzelaniny. To będzie szybki mecz, szybki mecz, szybki rozpierdol, tak. Kota musiałem zamknąć, bo po prostu mu, od, mu odpierdala, nie? Jak mnie nie ma, powiedzmy, nie wiem, z trzydzieści minut, yy, nawet, no nawet trzydzieści minut mnie nie, nie ma, to yy, kot sobie stwierdza, że on nagle, jak wracam oczywiście, on stwierdza, że on dostaje pierdolca i zaczyna, stary, biegać, skakać, jak ja przyjdę, gryźć mnie, kurwa, i to tak w chuj, nie, że wiecie, że mnie łapać, nie, gryźć, kurwa, gryźć.
One mid.
Jajca mu rosną, bo to jest mały kocurek, trzy miesiące ma, nie? Ja go wziąłem, jak miał dwa, to jajca mu już urosły, kurwa, takie jak człowieku, łe, jaka to już strzelanina. Dobra, i to by było na tyle z mida. Dawaj te sprzęty wszystkie. To wypierdolę, nie chcę tego, wezmę sobie tego, tym, o, tym, tym se o tak można robić, o. Tak, <laughs> ja pierdolę, dobre. Mnie nie mylił słuch, że oni dzisiaj... Dobra. Napiszemy miło G H, Enter, wyślemy. Niech wiedzą, że było bardzo miło. O, i tu pewnie będzie afera. Nie będzie wiadomo, gdzie iść. Team niezbyt zgrany. Ładny ten gloczek, ten Shinobu. Ja go wydropiłem w ogóle, bo sobie robiłem unboxing.
So B. Full B.
I no i chuj. Sobie robiłem unboxing i mi wyleciały te dwa, to mi wyleciało, ten digiel.
I flash. We I will Spam flashes. Yeah.
Ten um mi wyleciał nawet. Coś, coś tam wyleciało, ale tysiaka wyjebałem, a w sumie to jest, nie wiem, z dziewięćdziesiąt złotych mam, kurwa, może. Więc ja się naprawdę nie dziwię ludziom, że oni wchodzą na te stronki typu C S G O Skins, bo kurwa, no stary, tak naprawdę to się nie opłaca otwierać, kurwa, skrzynek w C S-ie, no to jest, to jest taki shit, że chuj. Chyba że masz farta jakiegoś wielkiego i, i, i wydropisz se za pierwszym razem kosę jakąś zajebistą, to wtedy się opłaca, ale tak na ogół to się nie opłaca, bo nic, skiny dostaniesz jakieś, kurwa, za pięćdziesiąt groszy, no i co z tym zrobisz? Ten kurwa ty rewolwerowiec, ty kurwa Casablanca lecisz. O. No ładnie, tu mnie zaskoczył. No ale wracając, nie opłaca się, stary, nie opłaca się, kurwa. Może oni teraz coś robią z tym, żeby to się opłacało, ale to się, stary, po prostu nie opłaca, nie? Po prostu nie, kurwa, strasznie. A wezmę z tego digla, to jest ten co, fajny ten atak węża, ładny. Sorry, że tak mrużę oczy, ale po prostu jest tak jasno w tym pokoju, kurwa, że nic nie widzę.
A, A, full A, full A, listen to me, I have the bomb.
Więc jeżeli was to wkurwia i wygląda, jakbym był zły, to nie, nie jestem zły, ale mrużę, bo bolą mnie oczy, kurwa, tak świeci mi tutaj. No stary, mówię ci, to jest jak w saunie ciepło. Jeszcze jak siedzę w długich spodniach, powiedzmy, to jest rozpierdol, nie?
I'm rotating to B, guys. A, A.
O kurwa! Ale mu wyjebałem! <laughs> Łe, no to był hardcore. To było mocne.
Dobra.
Here chat.
Easy, pierwszy meczyk, kurwa. Ja nie wiem, czy teraz nie będę miał tego.
Man up
Nie, nie. Zanim ja będę miał drop, to trochę minie.
First.
Nie, mam, mamy drop, kurwa, jeszcze mamy drop. Dobra, ciekawe co będzie z tego dropu, to, to zobaczmy. O, siwy dym, był siwy dym, o, jeszcze podesta. Ty wiesz, ile kosztują kolorowe wkłady? Siwy dym, wow. Ten kilowat jeszcze najtańszą skrzynię mi, kurwa. <laughs> Ja mam przynajmniej na klucz jeden, ile, ile ja mam? A, siedemnaście groszy, chuj. Dobra, puszczamy następny meczyk. Dwa meczyki, mi się wydaje, że w sam raz. No, łamiszczenka. Ładne to jest, ale jeszcze mam całe dwa takie te, te korteksy. To wychodzi na to, że ten Jawbreaker jest najlepszy, nie? <laughs> Te Zeusy, nie wiem, bo nakupowałem tego w chuj. Nie wiem, <laughs> nie wiem, bo nie wydajcie się mi. Jest meczyk, zobaczymy. Jest tak pięknie już, w stanie nic. Riki, tiki, tany, tany. Co to kurwa jest, stary? Naprawdę, nie wiem ile trzeba mieć lat, albo psychicznie, kurwa, ile trzeba mieć lat, żeby słuchać czegoś takiego. Ja pierdolę. Tiki, tiki, tany, tany, proszę wyliczmy kasztany. No jebnij się w głowę, kurwa. No dobra, ja banuję Dusta. Chociaż nie, da, banuję Mirage'a, bo już Dust był. Zagramy sobie Dusta. Zagramy sobie Dusta. A co? Zobaczymy. Może Dust też pójdzie tak gładko. Już widzę, że pacjent ma pięć koła. Kurwa, to jest Simpson. Simpson Fenemy. Łe. Kurwo jebana. Ten jak napierdala, nic nie słychać. Hello team. Dobrze, że nie priwiet, bo by mnie chuj strzelił. Bij, no to bij chuj. A się świeci, kurwa, ten nożyk. Ja pierdolę. To był dobry zakup. Sam wjeżdżam na T B? O chuj chodzi. Brama, brama jest. Kurwa, co jest? Kurwa, nie wiem. Nie wiem, co oni odpierdalają, co oni robią. Ten, kurwa, się patrzy, ty. Micho. Ja pierdolę. Mnich ujebany, kurwa, mnich. No właśnie taki mnich. Siedzi na dupie i kurwa myśli. Ciny ma człowieku, jakie, albo jakiś powyginany gra, kurwa. Jakie ma ruchy dziwne, nie wiem. Pierwsza wygrana. Cieszę się bardzo z tego powodu.
Somebody get a smoke for C T, please.
Jakie ma kurwa wymagania. I don't kurwa know. Wy, wypierdalać. Mogę dać flesza, kurwa.
You, you had top spawn.
Co wypierdalaj, kurwa, pop spawn, kurwa. To se sam daj smoka, ja nie wiem jak to się gra, kurwa.
Can push middle.
Myślisz, że ja znam każde smoki, ty kurwa, czubku. Kurwa, wyłaź. O kurwa, afera, afera w chuj. Ja chodzę i strzelam, ja jestem pojebany, kurwa. Jeszcze ten mnie wkurwił. Ten o, kurwa, pierdolony. Nie będę mówił kto, bo... Ale no. Kurwił mnie ostro. Tiki, tiki, tany, tany, proszę wyliczmy kasztany. Kurwa, zagram se umpem. Ja tak dawno nie grałem umpem. A skina mam ładnego, to se zagram. E, sam go wydropiłem. Najważniejszy aspekt tego. Dobra, no i sam mam wychylić z tą bombą znowu. Wypierdalać pierwszy, idź. Idź pierwszy.
Extremely long.
No idź pierwszy. Ja tam nie wychodzę, kurwa, ja mam bombę. Nie, no będą się tu modlić, kurwa!
What are you doing?
Kurwa! Ja pierdolę, nie wiem, co oni, what are you we doing, nie wiem. Stoją stary i się kurwa modlą. Ja chuj, co? Ja pierdolę, nie. Ziomek jest mocny. Nie chcę na to patrzeć. Kurwa, zaplantował. Niesamowite. Ciekawe, czy to mu się uda wygrać. Kim Snapchat do mnie wysyła snapa. Udanego Halloween. Dzięki, dzięki w chuj. Kurwa, już myślałem, że ich zapierdoli, to były jaja. No, mi się wydaje, że ten nie będzie już mecze tak kurwa gładko, nie? W ogóle nikt nic nie gada, gdzie idziemy, wyjebane A W P i chuj. Upa se leży, pewnie mnie odpierdo... Dobra, jeden. Strzelę drugiego? Czy tam będzie? Nie udało się, kurwa, nie udało się. Ale może się jeszcze uda. O kurwa, ja tam widziałem głowę. Widziałem główkę. Dobra, następny. A noszą się tutaj. Słyszałem, słyszałem właśnie. Słyszałem. Widziałem w klubie cię. Short czy tutaj? Nie wiem, kurwa. Short. Kurwa, jakiego... Nie, nie! Kurwa, głupi. Głupi i... Jestem głupi i tyle w temacie. Ja nie chcę tej A W P, kurwa, nie wiem, może to wyrzucę albo... Chuj, zagram tym. Ale widzę, że poziom...
Three go out long A. I flash you out.
Poziom jest... Poziom jest kiepski. Poziom jest kiepski, trzeba się podszlifować, bo na razie to posysamy pałąka tutaj ostro, że jak ma pięć kantów i jest pierwszy. No nie wiem, jaki to jest poziom, ale no zbyt dobrze to nie jest, kurwa, na moje oko. O, przynajmniej flash mi się udał. No idź, kurwa! Ja pierdolę. Nie, kurwa, mać, plecy już idą do chuja. No co tu się odpierdala? Patrz te plecy.
Hello.
E. O, hello.
Nice team.
Hello i chuj, nice team. Ja pierdolę, gdzie jest? Yellow, what the fuck are you doing? Co on odpierdala? Dobra, nie, ja nie będę mówił, bo ja sam tutaj zagrałem chujowo, ale ziomek patrzał na drzwi i kurwa zostaliśmy tam rozjebani od tyłu. Może to zabrzmieć źle, ale nie, nie, nie miałem na myśli nic y, takiego, kurwa, jak, jak myślicie. O Jezu. Ej, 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 kup se, kurwa, klej. Kurwa! Czuję, że tu już, już jest ciepło, nie? Ja już się wkurwiam. Kurwa, płuca mnie bolą. No nie, no tu będzie, no ziomek Ace'a odpierdolił, nie? Ziomek odjebał Ace'a. Tak, dobrze widziałem, ten z Habein. Nice account, o chuj mu chodzi.
Let's take control of in front of.
A, ziomek, wiem, kurwa, to jest cheater. Ziomek ma świeże konto, kurwa.
Nice purp.
Pierwszy poziom bez niczego, kurwa. No co oni odpierdalają, miało być B, a oni idą chuj wie gdzie, kurwa. Nie wiem, oni kurwa grają razem czy osobno do chuja. Każdy jest gdzie indziej i się dziwią, że każdy ginie. To nie jest kurwa C T, tylko to jest T T do chuja. Jak stary strzelił, wszędzie kurwa poleciały kule, tylko tak na, na, naokoło niego jakby, tak jakby kurwa, tak, nie? Tu był ziomek po środku, tu, tu. A to poleciało tak, kurwa. Wypier na wypierdolkę. Ciekawe kto jeszcze musi głosować. Go away all.
Guys under. One on B, there's only one A. Go fast. Just run A. Run, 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 run. A V P will be mid.
Kurwa, ale chodźcie ze mną na te A jebane. Ja pierdolę.
I can't believe it.
Nie wytrzymam, kurwa. Nie chce mi się, kurwa, grać w tą grę. Wypierdolcie mnie, proszę. Co to, kurwa, jest, stary? Nie wiem, jak ja, kurwa, jestem przedostatni, jak oni, kurwa, nie wiem, masz z fartem jakimś, kurwa, nie wiem, stary. Nie wiem, co tu się odpierdala. Była szybka przegrana i dziękuję i koniec, kurwa, tematu. Innego wyjścia tutaj nie widzę z tej sytuacji. Jeden patrzy, kurwa, w niebo, drugi w ścianę, a trzeci idzie sam na A, no. Nawet wbijać to się modlą, kurwa, chuj wie, o co chodzi? Go, go! Kurwa mać, nie wytrzymam. Nie, ten kasuje. A ktoś weźmie tą bombę i zaplantuje, czy kurwa e, będą czekać na, na cud święty. To już jest chuj, już przegrany mecz, tu będzie... Są pierdolne, kurwa, jakieś... Żeby nie, nie, nie przegiąć pałki, bo jak tu... Żeby mi nie zdjęli filmu. <laughs> Tak, jak ja mam grać, kurwa, normalnie, jak człowiek, jak się nie da? To masz pasję, ju. Ja to pierdolę to. Nie no, kurwa. Rikitiki, szkamiki. Stoi na spawnie, kurwa, w każdym meczu, czy przepraszam, w każdej rundzie. Musi stać na tym spawnie. Czubie, kurwa. Ja pierdolę. Dobrze ci tak, kurwa. Musisz człowiek wkurwa, człowiek chce tylko w pokoju zagrać. Nic więcej nie chcę, chcę tylko w spokoju zagrać dwa mecze, kurwa. I to się nie udaje, nawet to. Taka prosta rzecz. Nawet nie chodzi mi, żeby, kurwa, nie wiem, stary, wygrać. Żeby w spokoju zagrać, ale jak się trafia na takie czuby, to się po prostu nie da. Nie da się, po prostu się kurwa nie da. Nie wiem, czy nie ściszyłem stary nawet z wrażenia, kurwa. Nie, jest kurwa tyrik, tyrik, tyrik mi robi, czyli jest na maksa. Widzicie, wszyscy idziemy na A, ale to w coś się może tak wydawać. To jest złudzenie optyczne, kurwa. O, bo tu już widzicie, że każdy się kurwa rozdziela. Nie, no i nie wyjdą, nie? Nie wyjdzie, bo po chuj, po, po co iść? To jest C T przecież, kurwa, trzeba bronić. Trzeba bronić naszego, kurwa, respa. Ten w ogóle, ej, on, gra, on chyba gra na padzie. Nie jest C T, kurwa. Szerif sama. Kurwa, dobrze. Niech to się już, kurwa, kończy ten mecz. Ja kupuję skauta i mam wyjebane. Bo nie, nie chcę tego. Kupuję sobie bizona. I co się patrzysz, kurwa? Idź, idź, idź. Stoi i nie opada, kurwa. O kurwa. O kurwa mać, no i co tu kurwa się dzieje? Czemu nikt tego nie widzi? C T, to bo tu dopiero będą jaja. No i weź, kurwa, się nie nie patrz się na mnie. Patrzcie, kur... Nie, myślałem, że to jest ust bez gumy, nie? To jest pięć siedem. Się przeraziłem. O kurwa. O Jezu. B. Yes, definitely it's B. Co za palak. Kurwa. Jakieś nowe miejscówki są, stary. Nie wiem, czy widzicie mój stan, ale już mnie kurwica strzela, tak szczerze. Trzeba skończyć ten mecz, no. Pierwszy mecz to po prostu był miodzio, nie? Aha. Poszli se...
Es ist einfach so lost. Es ist so lost.
Gdzie oni poszli, kurwa? Dobra, no spoko, wszyscy sobie idą. No. Zajebiście. Petarda.
To mocno napierdalanka. Dobra, nawet nie będę mówił info, bo po chuj. Po co ci, człowieku, info?
Scheiß Fotze.
Szajs, ja, szwab. Riki-tiki. Teraz mi się to w głowie ujebało, te riki-tiki. Będę za chwilę chodził i mówił riki-tiki. Dobra, dawaj sprzęt. Riki-tiki, anioł wtyki. O kurwa, tu będzie szarpana. To nie ma sensu. To jest kurwa bezsensowne. To skończmy już ten mecz i tyle, bo już nastawienie jest straszne. Ziomek z P dziewięćdziesiąt wjeżdża na mida i każdego rozpierdala tak jak chce. Też czuję, że to będzie ciężka droga. Jest piętnaście, niestety no nas tutaj rozpierdala. Jest jak jest, można tak rzec. Nie wiem, co ja mam kupić. Nie wiem, co ja mam kupić, bo i tak to skończ pierdolić, bo sam nie jesteś kurwa szefem. Widziałem, jak gra, pierdoli, please help me. Niech nie robi z siebie chuj wie kogo, bo że masz szczęście, to jest inna kwestia. Wiesz, wyjebałem mu kurwa w łeb. Dostał pacjent, nie no, no dostał one low mid, long. One mid, kurwa, low long. Mi się we łbie miesza. Dobra, super, super. Dziękuję Bogu, Panu Bogu, że to już jest po prostu koniec, bo już mnie chuj strzelał, nie? Naprawdę, poprzedni mecz był cudowny, był wspaniały, uwielbiam go.
ten seconds.
No i co, wyjdzie tu ktoś teraz, czy nagle już nie? No i on rozpierdoli wszystkich, patrzcie na to. Ten, ten, potem na szorcie i potem tych nam idzie. Oni nie mają mapy, kurwa? Nie widzą, co się dzieje? No nie powiem, że jest w picie, nie? No pit, kurwa, pit. No i po co to przedłużają? Przecież już tego nie wygramy, nie ma takiej opcji nawet. Nie ma szans, nawet najmniejszych, kurwa. Ten ma W P, dzięki. Spoko. Zajebiście.
Yellow mid, green short, blue and me go long.
Ziomek mi mówi, co ja mam robić, kim on jest, kurwa?
Was macht ihr denn?
Nie wiem, co ja mam robić. No i sam pikuje, mówił, że kurwa na C T. Dobra, nie, nieważne. Tiki. Aha, na B nikogo nie ma. It's B, what the fuck, why B is clear?
Because you guys are fucking retarded.
Szkoda mi słów, żeby się odzywać, bo to jest chuj. Jeszcze to wygraliśmy, kurwa. Nie, to jest po prostu mocny, kurwa, temat. Kurwa, ciężko, ciężko, nie. Jeszcze nie jestem ostatni. Naprawdę, jak ja umieszczę ten film, kurwa, w internecie, to ja będę po prostu sam z siebie niezadowolony. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jasne, i akurat long. Ten siedzi i pisze, kurwa. Pierdolony pisarz. Tak się żali, jak mu jest źle. Po co? Chłopie, daj sobie spokój. Mi się wydaje, że to coś jest nie tak, że chyba sobie po prostu włączyli panowie programy. Tak ja mam o swoje odczucie, a jak wy myślicie? Nie wiem. Ała, kurwa, ale sobie w palec coś zrobiłem. Nie no, już nerwy mnie sz... Kurwa! Nie wiem, kurwa, o co chodzi.
Come on. Short, both short, A.
Kurwa mać! Chuj mi w dupę, nie umiem grać. Dobra, G G, nareszcie. Już mi się nie chciało tego meczu grać, wiecie, po prostu miałem już wypierdolone. Naprawdę, dobra. Tutaj niestety ostatni mecz się zakończył tragicznie, ale dobra. To wszystko na tyle, dzięki, siemano, yo.